O, od razu lepiej, powiem wam. O, cały tydzień zapierdzielałem, nie mogłem się wyspać, dzisiaj też wstałem wcześniej, ale czy to was interesuje? Tak więc, nie przedłużając, przechodzimy do następnej części. Stefan Intro!
This is how we fucking party.
Hej, siemano, witajcie z tej strony Major Husajn, a dzisiaj gameplay z Battlefielda 4. <clears throat> Taki powrót po Hardline'ie. I zagramy dzisiaj z UMP45. I już wam tutaj wrzucam podgląd na to, co się dzieje na gameplayu. <clears throat> A my sobie trochę pogadamy, a w tle będzie leciał właśnie gameplay z Battlefielda 4, UMP na Team Deathmatchu, na mapie Storm Paracele, jeśli dobrze pamiętam. <clears throat> No i dobra. Wrażenia z bety już moje znacie, tak więc mam do wysłania jeszcze jeden materiał z Battlefielda, właśnie z Fuchy, gdzie tam tymi samochodami się napierdzielamy. Nawet go jeszcze nie zgrałem z karty, leży tutaj, czeka. Karta z Avermedii wyciągnięta, czeka na przesłanie na komputer i na obróbkę. No ale sobie to jeszcze na spokojnie porobię. <clears throat> Czekam właśnie na paczki z Polski, z drugiego końca Polski do mnie leci paczka, mianowicie z nowymi gierkami i z kartą 32 giga, żeby po prostu nagrywać sobie więcej na Avermedię. <clears throat> W ogóle ogarnąłem, że te błędy w materiałach to chodziło głównie o to, że mi się komp wiesza i dlatego było tak, jak było. No i trzeba coś pokombinować, może sam mikrofon będę nagrywał, albo czy to przez kamerkę może z obrazem od razu, albo sam materiał, znaczy gameplay na Avermedii, a po prostu sam głos na komputerze, może to jakoś odciąży procesor, bo ten laptop jest naprawdę słaby. Muszę w końcu zrobić sobie ten komputer, <clears throat> tak leży u mnie za ścianą. Leży i się marnuje. <clears throat> Bo w końcu było tam kiedyś wam mówiłem, że miałem przygodę o 3 w nocy, jak mi się zasilacz spalił. Puszczę wam gdzieś tutaj adnotację, żebyście sobie to obejrzeli. No i co? Battlefield się skończył, chociaż powiem wam, niby beta była do niedzieli. Wczoraj był poniedziałek, wróciłem wieczorem po robocie i jeszcze mogłem zagrać, ale potrzebowałem miejsca na dysku, to wypieprzyłem go. Zobaczcie, czy wam dzisiaj jeszcze działa, bo ja już nie mam możliwości ściągać, tego nie będę. Jeżeli ktoś ma Battlefielda nieusuniętego, to sobie zobaczcie, może jeszcze działa. Bo się właśnie zdziwiłem, że w poniedziałek już niby beta miała być zamknięta, a jeszcze ludzie grali, można było sobie normalnie pograć. Skończyłem chyba na 27 czy 8 levelu, tyle sobie pograłem. Mało, mało, z 3-4 godziny może miałem, może nawet nie tyle. Nie miałem w ogóle czasu grać i w sumie chęci, jak wracałem zjebany, to po prostu kładłem się spać i następnego dnia znowu do roboty. Więc po prostu nie miałem czasu. Dzisiaj też w sumie nie mam za dużo czasu, bo muszę przygotowywać się do następnych egzaminów. Bo sesja niezaliczona nadal. Z powodu choroby nie byłem na ostatnich zajęciach. <clears throat> No i właśnie. Dobra, bo się trochę rozgadałem na inne tematy, a tutaj w tle Battlefield 4. Wracając do gameplaya. Pograłem sobie tutaj właśnie. <laughs> Pograłem sobie UMP-kiem, UMP45, pistolet maszynowy. No i powiem wam, fajnie się z niego strzela, tylko że wolałem tego UMP z MW3. Tam przegrałem właśnie najwięcej godzin na MW3, jeśli chodzi o koda. No i tam właśnie najwięcej chyba UMP-kiem MP7. Ale wracając do tego UMP-ka. Tam był naprawdę fajny dźwięk tej broni. Tutaj w sumie w Battlefieldzie to wszystkie bronie praktycznie mają taki sam dźwięk. No w czwórce trochę tutaj trochę pozmieniali, ale w trójce pamiętam, oglądałem kiedyś taki materiał jakiegoś kolesia, dokładnie nie pamiętam, nie pamiętam po prostu kogo, ale w jakimś tam, jak YouTube promuje jakieś tam filmy, pokazuje co jest dla naszego gatunku, co my oglądamy, co obejrzeć, bo w takiej zakładce teraz YouTube ma. No to oglądałem właśnie porównanie dźwięków broni z Battlefielda 3 do MW3. No i właśnie w Battlefieldzie 3, no to wszystkie prawie dźwięki były takie same, praktycznie pimpujące, takie plu, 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 wypluwające te kule. A w MW3 właśnie każda broń miała inny dźwięk, no i to mi się podobało.
A w MW3, w Battlefieldzie 3, no to praktycznie, tak jak mówię, wszystkie takie same broni. Porównywali właśnie te bronie, które były w Battlefieldzie 3 i te same bronie, które były w MW3. I porównywali właśnie dźwięk, szybkość strzelania chyba. Coś takiego. I nie wiem, czy w ogóle jeszcze jest ten materiał na YouTubie. Zobaczcie sobie, może coś znajdziecie. Porównanie właśnie broni z Battlefielda 3 do MW3. W ogóle ciekawi mnie, dlaczego coś takiego robią. <clears throat> Jeden dźwięk na wszystkie bronie. Wyobrażacie sobie coś takiego w Need for Speedzie, że każdy samochód słychać, jakby traktor jechał? No to trochę dziwne by było, nie? No właśnie w Battlefieldzie 3 też było takie dziwne. Ale w sumie jakoś dużo ludzi się tym nie przejmowało, po prostu brało co tam lubi i napieprzało ruskich, tak? No wiecie. Dlatego ja w sumie wolę Call of Duty, on jest bardziej właśnie taki, może niedopracowany, ale no inny klimat jest po prostu. Chociaż nie mówię, że Battlefield też jest, że Battlefield jest zły po prostu, to jest inny rodzaj rozgrywki, też potrafi zaskoczyć nam czymś innym. I to też jest dobre, <clears throat> ponieważ na przykład ja to lubię rozdzielać coś takiego, że na przykład Call of Duty jest do szybkich meczy. Jak mam mało czasu, to odpalę sobie 3 meczyki i okej. Jak mam więcej czasu, no to można pierdolnąć sobie podbój na Battlefieldzie, wiadomo. I tam napieprzać. Tak sobie popijam kawkę, bo jestem zjebany. Mam nadzieję, że wybaczycie wszystko. <clears throat> Dobra, tu już chyba, nie wiem ile tam ten materiał trwał, to już mamy 7 minut gadania. Co miałem jeszcze powiedzieć? Wrzucę wam tu adnotację tu czy tutaj, gdzie będę miał miejsce do Battlefielda Hardline'a, jeśli jeszcze nie widzieliście w moim wykonaniu. Moje pierwsze wrażenia z trybu napad. Dzisiaj może obrobię sobie i może jutro wrzucę drugi film z Hardline'a, mianowicie na Fucha, <clears throat> na trybie Fucha. A kto by jeszcze chciał wstąpić w szeregi Akademii w Pierdolu, tak więc zapraszam do rekrutacji. I zobaczymy. Tak więc to by było chyba wszystko. Tak więc trzymajcie się. Na razie, cześć.
Jeszcze trzech ludzi i spierdalamy leżeć pod palmą! Chłopaki, jeszcze tylko dwóch! Trzeba ich wybić!